Bardzo serdecznie tutaj do nas, wszystkich gości, wszystkich Państwa, którzy przyjęliście nasze zaproszenie, a zwłaszcza tych z Żegociny i okolic. Witam ich bardzo serdecznie w mieście Limanowa i w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Mam tutaj krótką ściągę, bo nie wszystkich znam osobiście. Pani Teresa się postarała, żebym wiedziała, kto z tych gości tutaj dotarł. Dlatego witam bardzo serdecznie pana Tadeusza Olszewskiego, wiceprzewodniczącego Rady Gminy w Żegocinie. Witam bardzo serdecznie. Witam również panią Annę Rogale, dyrektora szkoły w Żegocinie oraz pana Czesława Pączka, tak? Nie pomyliłam. Prezesa Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Żegocińskiej. Witam również przedstawicieli władz miasta. Widzę pana Mateusza Wrońskiego, radnego Rady Miasta, widzę panią Jolantę Juszkiewicz. Witam serdecznie.
Wszystkich Państwa oczywiście jak zawsze, że odpowiadacie na nasze zaproszenia tak licznie. Witamy i mile tutaj u nas widzimy i gościmy. Pani Teresa też jest naszym gościem, a dzisiaj współgospodarzem, bo razem z mężem mocno zaangażowali się w to, żeby ta wystawa dzisiaj doszła do skutku. Od, jak wiadomo, powstania prac poprzez przywiezienie, oprawienie, powieszenie, <laughs> a my tylko towarzyszyliśmy. Pani Teresa jest już w Limanowej osobą znaną, ponieważ to jest jej trzecia indywidualna wystawa. Ostatnia była w lutym 2011 roku, więc myślę, że wszyscy Państwo doskonale pamiętacie. Ale oprócz tych indywidualnych wystaw pani Teresa od kilku lat należy do Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych w Limanowej, którego prezesa tutaj oddziału limanowskiego witam serdecznie, pana Bogusława Juszkiewicza. I też razem z towarzystwem tutaj wystawia praktycznie co roku swoje prace, dlatego przypuszczam, jest Państwu jej twórczość znana. Ale oprócz tej twórczości plastycznej, pani Teresa jest pedagogiem, jest poetką. No ale emeryt to nie znaczy, że nie nauczyciel i <laughs> pedagog spore doświadczenie dostało, przypuszczam. Zwłaszcza, że to filologia polska, tak? Tak, i sztuka, więc to się wszystko pięknie wiąże z tym, co pani w życiu teraz robi, bo i twórczość plastyczna, i literacka, do tego jeszcze dochodzą takie zainteresowania jak biżuteria, to jest coś nowego, <laughs> prawda? Więc osoba wszechstronna. Sporo wystaw już ma na swoim koncie, nie tylko tutaj w Limanowej, ja powiedziałam o tych limanowskich, ale sporo wystaw w Krakowie, we współpracy z bankami spółdzielczymi, z tego co dobrze pamiętam, w okolicach, tak, swoich rodzinnych miejscowości też chyba się pojawiały, prawda? Więc dorobek spory. Wolałabym, żeby sama się Pani chwaliła, ale Pani Teresa jest osobą tak bardzo skromną, że wiem, że tego nie zrobi. <laughs> Wiem, że tego nie zrobi, a skromność, proszę Państwa, to cecha ludzi wielkich. Tak mi się wydaje. Także ja bardzo serdecznie tej wystawy gratuluję. Państwu życzę miłych wrażeń, żeby ich dostarczyła i głos oddaję artystce.
Dziękuję bardzo Pani Dyrektor za te bardzo miłe, sympatyczne słowa. Dziękuję za to, że już po raz trzeci mogę tutaj pokazywać w tej pięknej galerii Limanowskiej Biblioteki moje prace. Dziękuję wszystkim, Pani Dyrektor oczywiście i wszystkim pracownikom, którzy bardzo się starali, żeby ta wystawa tutaj doszła do skutku. Panu Bogdanowi, <laughs> któremu rzucałam kłody pod nogi, a mimo to zrobił tak piękne foldery i zaproszenia. Bardzo dziękuję również wszystkim moim przyjaciołom, którzy przybyli tutaj dzisiaj na wernisaż.
Wystawa ta obejmuje ponad 60 prac. Są to obrazy olejne o różnorodnej tematyce i takie sakralne tutaj na starych deskach również prace. No jest to tak od jakichś 2 czy 3 lat powstało już trochę takich prac i jest to no, w pewnym sensie na pewno coś takiego innego, oryginalnego. Mąż po prostu ze starej stodoły bierze, odrywa deski. Rzeczywiście są to autentyczne, stare, czasami mające ponad 50 lat deski. No, maluje się też na nich na pewno inaczej niż na płótnie. Malarstwo i poezja to pasje, które ujawniły się gdzieś w moim wnętrzu, sercu przed laty jako potrzeba zapisywania, utrwalania tego wszystkiego, co przeżywam, co boli, co cieszy, co zachwyca. Jest to więc moje bardzo osobiste przeżycie, taka kontemplacja duszy i wyobraźni. Tytuł tej wystawy, W barwach i słowach zaklęte, postaram się rozszerzyć jakoś i wyjaśnić, ale posługując się słowami redaktora, komisarza wystaw w Krakowskim Banku Spółdzielczym, który bardzo pięknie potrafi pisać o artystach i zobaczyć, dostrzec to, czego czasami ja sama nie widzę. Jerzego Skrobota. Więc teraz przytoczę kilka cytatów z katalogu do jednej z wystaw. Teresa Mrugacz z duszy i serca jest lirykiem, który na pierwszym miejscu stawia piękne i głębokie przeżycie. Natura jest doskonała, więc nie można poprawiać Pana Boga. Obraz wtedy nie jest zapisem natury, ale olśnienia, wzruszenia i kompetencji. Działanie malarskie staje się działaniem magicznym, czyli właśnie zaklęciem, zaczarowywaniem jakiejś chwili, która jest ulotna i którą staram się uchwycić przy pomocy pędzla, farb, barw i oczywiście słowa. Jeszcze może jeden cytat. U Teresy Mrugacz postrzegamy największą dbałość o kolor oraz relacje między światłem i cieniem.
Zatem nie można trzymać się sztywno stylu, maniery czy mody. Należy być wiernym przede wszystkim sobie i prawdzie. Malarstwo to z radością przyjmuje odbiorca przede wszystkim dlatego, że porządkuje świat, wzrusza, zachwyca. Harmonia wszechświata i natury jest zapisana w człowieku. Dążymy przecież do ładu i klarownych wartości, takich, jakimi nasycone jest malarstwo Teresy Mrugacz. Tak pięknie pisał pan Skrobot. Ja tylko tutaj może jeszcze dodam, że to, co robię, jest po prostu efektem mojego spojrzenia na świat, mojego przeżywania tego świata, moich wzruszeń, moich zachwytów i po prostu przekładaniem tego na te barwne plamy. Czyli to, co czuję, to, co przeżywam, staram się jakoś utrwalić. Ja tutaj jeszcze w gablocie, niektórzy z Państwa już widzieli, pokazałam efekty mojej takiej ostatniej, od niedawna pasji, czyli jest to biżuteria wykonana w technice sutaszu, której nauczyłam się, biorąc udział w projekcie, który odbywa się w Żegocinie pod tytułem Szlachetne Dłonie. Także zachęcam też do oglądania, zachęcam do oglądania obrazów. Przeczytam teraz kilka z moich wierszy. Za pięć dwunasta. Za pięć dwunasta. A przecież tyle jeszcze listów niewysłanych, tyle wiosen, jabłek i śniegów, świergotu ptaków i słońca zachodów, tyle podróży uścisku rąk i spojrzeń, że kocham, że czekam, niewypowiedzianych. I jeszcze te pieśni, i wiersze, i łąki, i wiatr w gałęziach jesieni, uśmiechy i łzy niewylane, i morze wzburzone, gdzie piasek obfity falami. A jeszcze ta młodość, co stygnie pod duszy pod powłoką. To wszystko już było, to tyle. Poczekaj, odetchnij. Już 5 po dwunastej.
Zatrzymaj chwilę. Zatrzymaj chwilę, każdą sekundę, minutę, myśl złotą. Napełniaj poranki ułamkami niedziel i rozdawaj ubogim. Uważaj, aby nie zgubić, nie zakopać. Zostaw ślad. Wczoraj już zapisane w pamiętniku istnienia. Nie zwlekaj, zapal lampę oliwną i bądź tu, teraz. Zatrzymaj się, napatrz się różą, zachwycaj się urodą ciernia, pokrzywy, słodycz przyprawiaj piołunu goryczą. Chwytaj ulotne kryształki życia, dane ci w depozyt. Przecież nie wrócisz z pustymi rękoma. Cukierki. Kiedyś w dzieciństwie pogubiłam cukierki. Wypadały jeden po drugim z dziurawej kieszeni. Słodki, landrynkowy smak malutkiego świata w bursztynowym słońcu. Z dziurawej kieszeni długo jeszcze niepostrzeżenie wypadały kawałki złudzeń, grosiki ufności, cukierki bez powrotu, to, co Bóg chciał inaczej, co nigdy nie wraca w to samo miejsce. Zaniedbana, dziurawa kieszeń. Tylko teraz już nie wrócę, nie pozbieram, jak cukierki mojego dzieciństwa. Ta ziemia. Ta ziemia żyje w mym sercu. Otacza mnie zewsząd, oczarowuje pięknem. Ta ziemia zakwita i płacze ze mną. Moja ziemio, nasza ziemio, trwaj w nas i pozwól na zawsze zamknąć swą twarz w ramach obrazu. Całą, calutką resztą zajmuje się mój mąż i chciałam mu zadedykować tę dzisiejszą wystawę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za te wiersze. Wprowadziła nas Pani w taki nastrój, że aż strach przerywać. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma ochotę zabrać głos?
Praktykę, bo jestem na trzeciej indywidualnej wystawie naszej sympatycznej, przesympatycznej koleżanki. No i każda wystawa cieszyła się wielkim sukcesem. A zbiorowych, w których bierze udział, no to są prace, które naprawdę to są perełki, ludzie doceniają, oglądają. Mogę coś na ten temat powiedzieć, bo po prostu kilka wystaw w ciągu roku mamy jako towarzystwo i dlatego no, cieszą się wielkim sukcesem Teresy pracy. No i cóż więcej, można tylko gratulować i życzyć więcej. I trochę już jesteś poniekąd taką limanowianką naszą. <laughs> Niby, że no właśnie. Cieszymy się bardzo i życzymy dużo, dużo, dużo sukcesu i pogody ducha.
Tak, kwiaty kobiecie zawsze pasują. Myślę, że możemy uznać tą wystawę za otwartą. Państwa zaprosić do zapoznania się jeszcze z pracami, do rozmów. Państwo Mrugaczowie częstują winem również. Jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszamy. Dziękuję serdecznie.